Ten film muszę zacząć od szczególnego wstępu, bo to nie będzie dla mnie przynajmniej zwykła recenzja książki, bo co się tyczy Władcy Pierścieni, którego wybraliście mi w ramach akcji Wybierz czytaczowi książkę do recenzji, to jest to książka, z którą ja walczę, <laughs> można byłoby powiedzieć, od prawie dwudziestu lat. Bo kiedy byłem małym chłopcem, chodziłem jeszcze do szkoły, poszliśmy do kina premierowo wówczas na Władcę Pierścieni, drużynę Pierścienia. I po przyjściu z kina, kiedy ja byłem urzeczony tym wspaniałym światem, tymi widokami, całą tą historią, powiedziałem mojej mamie: mamo, ja bardzo chciałbym przeczytać Władcę Pierścieni. Nie było wtedy marketów, nie było wtedy jeszcze tych wszystkich sklepów, gdzie można było od tak wejść sobie i książkę kupić bez najmniejszego problemu, więc troszkę pojeździliśmy, ale udało się w małej księgarence kupić Władcę Pierścieni. Przyjechałem do domu, od razu zasiadłem do czytania, taki szczęśliwy, radosny i czytam Bilbo Bagosz z Bagoszna. I to jest ten moment, kiedy ja już wiem, że to nie będzie przygoda miła ani łatwa, bo gdzie Baggins, gdzie Shire, nawet Obieżyświat stał się łazikiem. I w ogóle wiecie co, no, tłumaczenie Łozińskiego było dla mnie nie do przejścia. Niestety, to było dla mnie coś strasznego. Nie wiedziałem wówczas jeszcze, że istnieje drugie tłumaczenie Marii Skibniewskiej, gdzie będzie to jednak zdecydowanie bliższe temu, co widziałem w filmie. No ale w każdym razie byłem zdeterminowany, siadłem, przeczytałem Bractwo Pierścienia, bo taki tytuł w tym tłumaczeniu książka nosiła. Przeczytałem, po dwie wieże już nie sięgnąłem, po latach wróciłem, przeczytałem Bractwo Pierścienia raz jeszcze, ale z pominięciem wszelkich piosenek, które mnie po prostu rozwalały na łopatki, nużyły i odbierały przyjemność z lektury. Przeczytałem tak samo Dwie wieże i po Powrót Króla nie sięgnąłem. No i wreszcie dwa lata temu chyba Czytaczowa podarowała mi na gwiazdkę Władcę Pierścieni w jedynym słusznym tłumaczeniu pani Marii Skibniewskiej, gdzie mogłem już być przekonany, że kiedy siądę, będę mógł zaczytywać się i nie, nie zwracać uwagi na jakieś tam rzeczy, które będą mi tę uwagę odwracały od tego, co najważniejsze. Jako wielki fan trylogii filmowej Petera Jacksona, którą jestem urzeczony, którą kocham i zresztą widzicie, mam ją nawet na cztery K w edycji rozszerzonej, bo po prostu uwielbiam ten film. Nie miałem tak silnego przywiązania do książki. Oczywiście bardzo szanuję J R R Tolkiena za stworzenie tego wielkiego, wspaniałego świata, za stworzenie tych wspaniałych, fenomenalnych historii. Jednakże do tej pory nie mógłbym siebie nazwać fanem Tolkiena. Czy mogę dzisiaj? Nie.
I wiedzcie, że miałem tutaj największą bolączkę z tym wszystkim, bo zastanawiałem się do końca, czy ja faktycznie polubiłem styl Tolkiena, czy naprawdę podobają mi się jego książki, czy przemawiają przeze mnie sentymenty, czy ta historia, którą pokochałem w ekranizacji Jacksona, czy ona sprawiła, że tak naprawdę te książki mi się podobały. No i jestem jednak skłonny przyznać, że to właśnie film wzbudził we mnie tak duże sentymenty razem z tymi dwoma dekadami gdzieś tam walki z tym tytułem, że czytając nie zwracałem uwagi na bolączki, tylko chciałem poznać tę historię w wersji tej najbardziej rozszerzonej, w tej wersji, która jest tą wersją oryginalną. No na początek dwa słowa dla tych, którzy Władcy Pierścieni nie znają. Załóżmy, że ktoś tutaj taki się znajdzie. To jest historia Froda, który stał się nagle powiernikiem pierścienia. Pierścień to jeden z dziewięciu, a w zasadzie najpotężniejszy pierścień władzy, który niegdyś należał do imperatora zła Saurona, który za pomocą tego pierścienia mógł zawładnąć całym Śródziemiem, mógł sprawić, że ciemność pochłonie cały świat. A jednak został powstrzymany, pierścień na całe wieki zaginął i teraz okazało się, że ma go Bilbo Baggins, hobbit, który odkrył go niegdyś w jaskiniach, teraz przekazuje go e, Frodowi. No i zaczyna się akcja, bo akcja polega na tym, że siły ciemności dochodzą powoli do odbudowy, powoli gdzieś tam się rozrastają, powoli zyskują na sile. Siły ciemności zyskują na sile po to, by ten pierścień odzyskać, by noc zapanowała nad całym światem. No i nasz bohater musi wyruszyć w podróż, najpierw z celem ukrycia pierścienia, później celem zniszczenia go. No dalej nie będę wchodził, bo sądzę, że każdy Władcę Pierścieni zna w taki czy inny sposób, przynajmniej z tych fenomenalnych ekranizacji. No i właśnie, czytając Drużynę Pierścienia, potem Dwie wieże, Powrót Króla, a zaznaczyć muszę jedno, wiem, że fani Tolkiena nie wybaczyliby mi, gdybym tego nie zaznaczył. To są trzy książki tylko i wyłącznie dlatego, że wydawnictwo pierwotne tak zechciało i już. Bo Tolkien pisał Władcę Pierścieni jako jedną książkę i to widać, ponieważ tutaj podzielone na sześć ksiąg, ta, podzielona na sześć ksiąg opowieść tak naprawdę urywa się w pewnym momencie i w kolejnym tomie jest jak gdyby nigdy nic kontynuowana dalej. To wynika właśnie z tego faktu, że Tolkien zaplanował Władcę Pierścieni jako jedną książkę, która ze względu na swoją objętość została podzielona na trzy. Drużynę Pierścienia, Dwie wieże i Powrót Króla. No ale jest to podział jak najbardziej sztuczny. No i tak, yy, przeczytałem i muszę wam przyznać szczerze, że tak, brnąłem za historią, bardzo interesowały mnie ciekawostki, których w filmie nie było yy, i gdzieś tam stopniowo odkrywałem, jak bardzo film i książka różnią się od siebie. Różnią się od siebie nie tylko tym, że film siłą rzeczy gdzieś tam wymazuje pewne rzeczy, pewne zmienia, ale przede wszystkim klimatem. Mam wrażenie, że o ile film jest bardzo epicki i bardzo taki idący w kierunku, który mnie bardzo kontentuje, o tyle książka No, ma już z tym gorzej, bo Tolkien, to co ja zauważyłem, ma tendencję do tego, że jeżeli opisujemy rzeczy jakieś takie codzienne, błahe, jeżeli opisujemy na przykład, nie wiem, jak hobbici szli, czy jedli, czy ich dywagacje na temat fajkowego ziela, które uwielbiali, to mamy całe stronice, wręcz opisów tego, jakżeż oni się tym zachwycają, z jaką lubością oni do tego wszystkiego podchodzą. Kiedy hobbit idzie, to idzie i idzie, i idzie, i idzie. Popasa w międzyczasie, śpi również czasami też i idzie, i idzie, i idzie. A kiedy dochodzimy do scen akcji, kiedy dochodzimy do tych scen, które no, są tutaj nie, bardzo istotne, bo mamy w końcu do czynienia z nadciągającą wielką wojną, wielkie pojedynki, to nagle okazuje się, że ten staje naprzeciwko tego, rozpoczynają pojedynek i ten pojedynek się skończył, wygrał ten lub tamten. Nie ma żadnych opisów, nie ma żadnego wejścia, że tak powiem, w ten świat batalii, w te bitwy. Nie ma żadnych y, y, takich cudownie gdzieś tam wzburzających krew y, i wstrząsających relacji z pola bitwy. Bo kiedy bitwa się już jakaś zaczyna, to za chwilę się kończy. I kiedy całą bitwę na przykład o Minas Tirith y, mamy opisaną w, praktycznie w jednym rozdziale, tak w kolejnym mamy opisane, jak hobbici idą pod górę. I idą. I idą. No i idą wciąż. No i kroczą, krok za krokiem, cierpiąc, ocierając pot z czoła. Och Boże. Ja nie muszę mieć akcji i to przyznała, przyznawałem już nierzadko, że nawet ciągną mnie coraz bardziej takie książki leniwe, powoli się gdzieś tam rozwijające. Nie musi być w ogóle akcji, ale kiedy ta akcja jest, to ja lubię ją widzieć, ja lubię gdzieś tam wejść głębiej, a nie tylko dowiedzieć się niczym z relacji historycznej, że do tego pojedynku doszło, ten i ten zgładził tamtego i koniec. No, no nie. Druga rzecz, która bardzo mnie zaskoczyła na pewno w tych książkach, no poza tam pewnymi rzeczami, które były inne niż w filmach, to wiadomo, to ścieżka Sarumana. I to przyznaję, że zaskoczyło mnie najbardziej, bo nie spodziewałem się tak fanfikowego rozwiązania kwestii Sarumana, bo czytając, powiedzmy to epilog, czy tam zmierzanie do tego epilogu, miałem wrażenie, że czytam jakiś kiepski fanfic i tak, wiem, spaczył mnie zapewne obraz filmu, gdzie nie wyobrażałbym sobie Sarumana jako małego, wrednego złośliwca, <laughs> który robi takie rzeczy. I szczerze cieszę się, że Jackson w filmach postąpił z tą postacią inaczej, bo tak, troszkę mnie to ubodło, taki finał po finale i no, no nie podobało mi się to, przyznaję szczerze. No i tak, no i wreszcie trzeba, trzeba powiedzieć to wprost. Czy wygrywają sentymenty, czy faktycznie proza? I do tej pory myślałem, że kocham prozę Tolkiena, czytając Władcę Pierścieni, że to mnie pochłania, że czuję się wciągnięty. Ale czytaczowa zadała mi to fundamentalne pytanie, czy to nie ta historia, czy to nie przez filmy, nie przez przywiązanie do tych bohaterów, przez te wszystkie lata.
Podchodzę zupełnie inaczej, nawet nie bezkrytycznie gdzieś tam. I muszę wam przyznać, że kiedy się nad tym zacząłem zastanawiać, musiałem jej przyznać rację, bo strasznie nużyło mnie czytanie Władcy Pierścieni, strasznie byłem niekompatybilny ze stylem Tolkiena, zrzucając to na karb tego, że czcionka jest za mała. Strasznie nie lubiłem wszelkich rozdziałów, w których pojawiały się hobbity, bo choć ważne to postacie, niewątpliwie bardzo ciekawe, to jednak kiedy mogłem czytać rozdział gdzieś tam traktujący o potyczkach, o wielkich wojnach, o Aragornie, Legolasie nawet czy Gimlim, kontra hobbici, którzy ciągle idą albo myślą o żarciu czy o fajkowym zielu, to gdzieś tam miałem takie odczucie, niech się ten rozdział już skończy. Gdzieś tam liczyłem te strony do końca rozdziału, do końca księgi, w której hobbici dominują i miałem nadzieję po prostu na coś innego. Ja wiem, to jest najbardziej istotny, kluczowy wątek, najbardziej kluczowe postacie, chociaż przyznaję, że w filmach też za hobbitami nie przepadałem, też te, ten wątek Froda, no to tam pomińmy. Ale tak, przyznaję zupełnie szczerze, że po odarciu siebie z tych wszystkich sentymentów nie mogę z czystym sumieniem powiedzieć, że polubiłem książkowego Władcę Pierścieni. Mogę powiedzieć na pewno, że cieszę się na rozwój tej historii. Cieszę się, że miałem wgląd w oryginalny przebieg tej historii, ale zdecydowanie fanem pozostanę filmu. I dzisiaj, gdyby ktoś mnie zapytał, to powiem z całą stanowczością, że dla mnie filmowa trylogia Władcy Pierścieni jest lepsza od książkowego pierwowzoru. Być może to wynika z faktu, że film znam od tylu lat, przy, tak bardzo przywiązałem się do pewnych wzorców, do pewnych wizerunków, do pewnych zdarzeń, że te przedstawione w książce zdawały mi się nieraz bardziej błahe, bardziej naiwne, mniej porywające. No ale tak było, nie mogę się tego wyprzeć i szczerość zakazuje mi wyparcia się tego. I też nie chcę oszukiwać sam siebie. Nie mogę też powiedzieć, że książkowy Władca Pierścieni mi się nie podobał, bo tak nie było, bo uważam styl Tolkiena za wspaniały i uważam, że on robi naprawdę wielkie rzeczy i nie mogę mu nic zarzucić, poza tym, że po prostu gdzieś tam nasze fale nie trafiają. Mój odbiornik na te fale nie jest czuły i dlatego nie odkryłem tego piękna, ale rozumiem w stu procentach, co inni w Tolkienie widzieć mogą. To jest fantastyczna opowieść. Tak, opowieść to jest fantastyczna. Cała historia, cały przebieg tej historii, to jak ona zostaje poprowadzona, ten świat, niezwykle rozbudowany świat, niezwykle rozbudowani bohaterowie i w ogóle całe rasy, to wszystko, to jest coś, co stanowi o sile tej opowieści. No ale właśnie, opowieść może być snuta w różnym, w różnej formie. I ta książkowa do mnie nie przemówiła tak mocno jak ta filmowa na przykład, więc tutaj mogę powiedzieć jeden zero dla filmu. I ostateczna decyzja, czy dalej będę czytał Tolkiena, jest tylko jedna książka Tolkiena, którą jeszcze zamierzam przeczytać i jest to Hobbit. I to też w gruncie rzeczy wynika z faktu, że powstał film, że oglądałem film i wiem, że wielu zatwardziałych fanów Tolkiena twierdzi, że o ile Władca Pierścieni to jest dobry film, o tyle Hobbit to jest po prostu dno, żałość i wodorosty. No i dlatego chciałbym sprawdzić na własnej skórze, co też kryje się w publikacji Tolkiena takiego, Co też było nie do przeniesienia na ekran, w czym też film ustępuje książce, zobaczymy, ale zdecydowanie dalej nie zamierzam po Tolkiena sięgać. Dla mnie to jest definitywny koniec z jego twórczością, ponieważ szanując go bardzo mocno, dziękując mu za tę wspaniałą historię, bez której jeden z moich ulubionych filmów y, życia nie powstałby, nie mogę powiedzieć, żeby mnie interesowało to, co on jeszcze dalej napisał. Nie, po- nie mogę powiedzieć, żebym chciał dalej męczyć się z tymi dużyznami, z tymi, z tym łażeniem, bo naprawdę było to nużące, było to męczące i dla mnie jako czytelnika mało atrakcyjne. No ale to jestem ja, to jest moje zdanie. Także Władca Pierścieni już za mną. Po blisko dwóch dekadach ta historia się zakończyła i wam serdecznie dziękuję za to, że wybraliście mi Władcę. Bo jednak patrząc na te dwie dekady, że to już było moje trzecie podejście do, do Tolkiena, do Władcy Pierścieni, to pewnie gdyby nie ten mały przymus z waszej strony, gdyby nie ten kopniak w tyłek, to muszę powiedzieć szczerze, że nie wiem, czy kiedykolwiek Władcę Pierścieni bym doczytał. Abym wtedy żałował, zawsze gdzieś ta ciekawość pozostałaby w mojej głowie i zawsze bym żałował, a potem zapomniawszy, co było wcześniej, musiałbym znowu wszystko od nowa zaczynać i znowu doszedłbym pewnie do tego momentu, w którym odłożyłbym to na bok. A tak to mam to już za sobą, poznałem historię, wiem już to, co wiedzieć powinienem i mogę teraz z czystym sumieniem książki odłożyć na półkę na wieki wieków, a film na przykład dzisiejszego wieczoru sobie obejrzeć i z wielką przyjemnością obejrzeć raz jeszcze i oglądać, i oglądać, i oglądać. Tyle ode mnie. Wiem, że podpadłem. Bywa. No ale cóż. <laughs> Trzymajcie się ciepło, subskrybujcie kanał i pamiętajcie, że w czerwcu już kolejna akcja. Wybierz czytaczowi książkę do recenzji. Kolejne książki, spośród których będziecie mogli mi wybrać tę jedyną, którą przeczytam i zrecenzuję na kanale. Specjalnie dla Was. Trzymajcie się. Cześć!